U mnie widzowie, wiecie, możecie wygrać peta, jeszcze od mojej kolegi możecie wygrać petę, który ma trzy miliony trzysta i pięć milionów pięćset i trzy miliony pięćdziesiąt pięć. Możecie to wygrać, oczywiście, z kolegą.
Tylko zasubskrybujcie nasz kanał.
Nasze dwa kanały, dajcie e, komentarz i jeszcze łapki góry.
Jak i pod tym filmem ma być dziesięć lajków i dziesięć subów. Jak tak wiecie, to rozdaję, rozda, będziemy rozdawać z kolegą pety.
Nie, u mnie dajcie no trzy łapki i jeszcze i, i komentarze po prostu, i łapki. Dzisiaj ma być trzy łapki górę. I dajcie jakąś ob obserwującego. I patrzcie, jakie ja mam pet.
A moje pety są takie.
No. Tak.
Moje też są dobre. I lekko masz lepsze, ale
Ale ja mam lepsze. Ej, patrz. Ja, ja mogę ich przypalić, ja idę ich przy... Ja idę zrobić ich najlepszych. Hmm. Wreszcie. Jak ty masz kasy? Ty nie masz trzysta milionów, okej.
no tyle. Wiem, co mam malutko, bo sobie kupowałem wcześniej.
Ja dzisiaj się kupiłem dwa, e, dwa jajka za trzysta pięćdziesiąt milionów.
Jakby chcieliście, to możecie...
A czy, a czy nie za trzysta pięćdziesiąt milionów, tylko za trzy biliony.
A. Jakby chcieliście, to możecie wejść na, na grę i, i po prostu napiszcie mi...
I, i napiszcie, jaki macie e, ten.
Napiszcie mi, jaki macie nick, ja was dodam i wam dam.
Ja tak samo.
Mój kolega też robi. Ogólnie to jak chcecie, to ja was, ja was, ja was nie zmuszam, a jak chcecie, to możecie też, możecie też dać lajka w górę.
No. No dajcie mu suba, bo on ma jeden sub, a ja mam sześć, ale też możecie mi dać, bo dobijamy dziesięć obserwujących. Ale, prze, ale przepraszam za jakieś odgłosy, bo my jesteśmy na placu i nagrywamy.
Dobie... I, tu, I tu nam jakieś auta, kurde Jezu, bo nie wiem o co chodzi, ale dobra. Nie wnikajcie, nie wnikajcie w to.
Ja idę ci pomóc. No, po prostu słuchajcie nas, e, nas, e, a nie i tych samochodów.
E, jakby coś to, jakby to w, zróbcie tak, żeby pod, żeby pod koleg...
No, no, no. Czy u mnie było być raczej oglądane osób, u mnie ma być trzydzieści, bo, bo patrz, jak nagramy, nagramy taki jeden odcinek właśnie te, tej gry, to było dziewiętnaście osłon, to tydzień ma być trzydzieści osłon.
I na... Czekaj. I napiszcie...
A teraz jest dwadzieścia osłon w tym innym odcinku i dajcie nam trzydzieści osłon.
Czekaj. A jak chcecie peta, to musicie napisać w komentarzach chcę, chcę peta i napiszcie swój nick w Robloxie i my się, i my, i ja ci, i my z kolegą damy ci ten pet, jak będziesz chciał.
W komentarzach. No. Tak, tak. No, tak, i jak będziecie ktoś, nie wiem, pyta, który ma trzy miliony osiemset. Fajny świecący.
Ja...
No i jeszcze peta, który ma pięć milionów. Jeszcze pe pety, który ma trzy miliony. No ja daję fajne pety, ale mi są niepotrzebne.
My z kolegą.
Bo my, jak ja mogę pozbierać na takiego peta na łatwo.
Ja też mogę na łatwo, bo ja mam też dużo hajsu, ale to trzeba troszkę pozbierać czasu, trochę tego, no.
Ja już otworzyłem, ja dzisiaj otworzyłem takie dwie wielkie skrzynki właśnie, te, te.
Ja sobie robię trader.
Ja te, ja te dwie wielkie skrzynki, które ty rozwalasz.
O.
Otworzyłem dzisiaj.
Ja robię trader. Um, nie opyla mi się to. Nie opyla.
No nie. Cicho, cicho. Przepraszam za jakieś ogłosy. A może z kimś tym się traudnią. Co mi to za takiego peta za trzy miliony? Co? Co?
No day. Nie dam peta. I
Albo jestem miły. Kurwa, nie, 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 nie. Przepraszam, co to powiedziałem, ale to nie jest znaki.
I po pierwsze nasz drugi kolega tu jest i...
On nie ma kanału, bo nie chce nagrywać.
Nie.
Ma.
Siema.
Ale on miał kiedyś kanał, tylko teraz się ją znudził.
Znudził się, nie chciało. Teraz jestem, nagrywam TikToki. Wbijajcie na e, mój TikTok Kajetan Mucha.
A u mnie na... E, a u mnie na Karolu...
Wbijajcie do...
Na, u mnie na Karol Pro X D sto dwadzieścia trzy.
Właśnie do wszystkich na kanały i tyle.
I, I na TikToki mój. Zaraz powiem, jaki się nazywa na TikToku. Karol Pro X D. Bez spacji oczywiście. E, sto dwadzieścia trzy.
Jakby chcieliście, to możecie. Jakby nie chcieliście, to nie musicie. Jakby to nie nasz wybór, tylko wasz.
No właśnie.
Jakby,
Ty zaś skomentował mój film.
No.
jakby chcieliście, możecie włazić, kiedy chcecie. Możecie nam pisać komentarze, co
Ja, ja się nazywam. Ja się nazywam. Jak... Wszystko niszczysz.
Jakby coś, to podamy wam potem niki, tylko...
Ja się nazywam Karol dwanaście Much.
A ja się nazywam Remigiusz dwa zero dwa. Jakby chcieliście, to wbijajcie. Nie nasza wina.
Nie, wy nie, my nie rządzimy wami, tylko polecamy ten kanał.
Tylko polecamy tą grę, bo ta gra jest naprawdę zarąbista.
No, racja.
Jakby chcieliście, to
Wbijajcie na nich kanał. Jeśli jesteście, to dobrze.
nie dostaniesz peta.
Ja już ci dam, ja już ci dam dobre pety. <laughs> Tak.
Jeszcze się zmieni. Nie chcę, nie chcę jeszcze na nich się zmienić.
Jezus, widzicie, trochę cicho, bo widzowie nas nie będą słyszeć.
Jakby coś...
Wow, is not fair.
Tak, Miri.
Przepraszam, ja tu nagrywam.
Kręci mnie to figu.
Przepraszam za te ogłosy.
Przepraszam za to, co mówiłem. Nie było to żartu, proszę, proszę, proszę sobie przewinąć dalej.
Jeden gość mi chciał, chce dać sto dwadzieścia pięć tysięcy diamentów.
Nie ile.
No, jak widzicie, to tutaj zbieramy.
Ale za darmo. Za darmo.
Jak, jakby chcieliście, to możemy wam troszkę pomóc w tym zbieraniu wszystkim.
No.
Jakby chcieliście,
No. No, mogę wydać te dobre pety na początek. Jak kto nie gracie, to grajcie. To się, to się nazywa ten...
no to Pet Simulator X.
No, Pet Simulator X to się nazywa. I potem wam damy na początek takie fajne pety, czy...
Ale pierwsze musicie nas zasubskrybować, dać dzwoneczek, lajka, nas dodać, bo nie, wiedzie, nie będziemy wiedzieć, jaki macie nick, albo nam napiszecie w komu.
Nie... Dawaj. No. Komentarz.
No, w komentarzach. Jakby chcieliście, jakby my, my was nie zmuszamy, ale to jakby to od was zależy, bo jakby nas to nic nie obchodzi troszkę, ale jakby chcieliście wy, to, to jakby tak, to chcę.
No. To od was zależy, nie nas. No, tak.
To jak, jak nie, to nie, jak tak, to tak.
No tak, ja sobie nie rządzę.
Ja już więcej, ja już więcej nie, ja już więcej nie gadam o tym, ja siedzę cicho.
Ja też. Ale...
Ej, on mi, on mi dał, on mi dał
Dajcie tego lajkacza.
E...
sto czterdzieści jeden milionów.
Co?
Kuba, ee, Kuba, daj mi kopnięcie.
Poka.
Czekaj, bo ktoś się chce ze mną wytradować.
No nie, nie dostał.
Na dziesięć milionów. No.
Patrz, i otwieram, i otwieram jako za trzysta pięćdziesiąt milionów.
Jakby chcieliście, możecie wygrać.
I kolejny.
A moje pety są takie. Jakby chcieliście.
Hmm.
Ja nie mogę powiedzieć
Możecie wygrać pety.
Nie.
Możecie wygrać.
Nie musicie.
Możecie oczywiście te pety wygrać, bo...
A jakby...
My też, mi po prostu widzowie, bo wy tyle o nas robicie, ale mi dawno nie nagrywał. A ja... Dwa dni temu nie nagrywałem, nie.
Znaczy to jest...
I, tak, jeden dzień temu nie nagrywałem, bo potem nagrałem ten odcinek dwadzieścia pięć minutowy, jak, jak, jak wiecie.
Yy,
Jak to, jak on się nazywa?
E, ten, e,
Everything Mexico. Avocado z Mexico.
sko.
Meksyko.
Jezus. Ale w ogóle, o, chyba
Meksyko.
Słabo.
dzisiaj nawet tą krzykę rozwalimy. Nie wiem, ale jak najdłużej, czy to trwało tak długo?
Ja daję kopalnię.
Czy to trwało długo, czy było takie ciekawe?
Ale mi cię nie ma.
Ja jestem tu.
O.
A ja mam włączone trady w ogóle.
To włącz. Dam, e, chciałbym się zatradować.
Okej. Bam, bam, bam.
Daj to tam.
Aha, aha.
A dobra, już wiem, o co chodzi.
Kolejny, kolejną skrzynkę teraz idziemy otworzyć za trzysta pięćdziesiąt milionów. Otwieram. Dzisiaj znowu otworzymy. Ej, bijcie kule cicho.
Is already petting.
Co to znaczy?
Sam nie wiem. Ja się nie pytaj, ja chodzę do trzeciej klasy.
E, e, ty, ty.
Jakby wy chcieliście,
Możecie wszystkie? Ja, jak ja takie nie będę grał, to po prostu wam to dam.
O, czekaj. Player is...
Ale mam fajne pety. Bo napiszcie tak, że mam fajne pety.
A,
Czy jak napić, jak, jak, jak tak, jak, jak tak napi, napiszecie, napiszcie tak, jak mam dobre pety, a jak nie, jak, jak nie, to znaczy, że nie mam dobrych petów.
Aucie jeszcze sto tysięcy.
Powiedzcie, ja z wami rządzę, są naprawdę lepsze po biliony, może jeszcze po
to się się zgodzi.
No to czekaj.
kłaz, kwa, kwadrant
Jakby chcie... Kajtek, co ty chcesz?
Dzień dobry, y, dam ci tego peta, tego, tego, tego.
tryliony, nawet więcej.
Za co?
Za coś dobrego.
O, i, pa, i teraz kolej, kolejne jajka otwierane.
Nie opłaca się. Bo dam. Nie wiem.
No to nie chwila, stary.
Czemu nie? Patrz.
I mam, ja mam tyle petów, które mam trzy miliony.
Weź i do dwudziestu milionów, trzynaście milionów, szesnaście milionów razem.
A wiesz, ja, ale wiesz, jak może to
Ale jakby widzowie, to ja nie rządzę, czy... Że ja nie rządzę wami.
Nie opłaca.
No, nie chwila, to mówię.
Yy, nie rządzę wami po prostu jak chcecie, to chcecie, jak nie, to nie, to nie.
Jak chcecie, jak chcecie, chodźcie, piszcie nick i damy wam pety.
No, damy.
Na, na razie to będzie koniec. Znaczy u mnie na razie będzie koniec, jutro będzie druga część, jutro będzie part dwa.
Um, no, a ja jeszcze będę nagrywał.
Nara.
Tak chwilkę się po...
Nara.
Jeszcze się... No, jeszcze pięć minut i kończymy ten odcinek. Tak, po prostu kończymy za dziesięć minut, znaczy za pięć minut ten odcinek, bo jakby to powiedzieć, trzeba korzystać e, na placu, a nie ciągle na telefonach.
Jakby coś, ja już skończyłem film, e, jakby coś, jakby chcieliście, to możecie do mnie wbijać i do kolegi i dam wam pety.
Ja tak samo, bo jestem miły.
A jak się...
Karol, ja się chcę zenchantować.
Odsuń się, odsuń się.
Nie da się nauczyć.
Przepraszam za te odgłosy.
Ej,
Daj mi nie
nie nie
E.
Pokażę, bo ja chcę go zenchantować.
Nie, nie umiem.
Umiesz, ja ci mogę pokazać.
No to poka.
Malatroki, bembe.
Jak zrobić slimy?
Okej, otwieramy kolejną skrzynkę za ten. Albo jeszcze pozbieramy siedemset kafli i otworzymy od razu dwie.
Czemu? Już jest part dwa, tylko zapomniałem wyłączyć tego nagrywania, ale jak chcecie, to też wbijajcie.
No. Ja też, e, i to jest mój drugi odcinek. To będzie part dwa, potem będzie, a jutro będzie part trzy. Ale jeszcze otworzymy dwa jajka. Otworzymy i będzie to koniec odcinka.
I zrób liczbę.
Otworzymy te dwa, e, dwa jajka i... No to, to dla mnie
O!